Oceniamy kuce islandzkie w Star Stable. Źródło strony to Star Stable. Ten mi się bardzo podoba, ma bardzo ładne zielone oczy. Jest bardzo ładny siwy. Oceniam go na takie mocne 7,5 na 10, dlatego że mi się bardzo podoba. Ja bardzo lubię siwuski i sorki za taki długi wstęp. O Boże, 10 na 10 kocham. Kocham po prostu. Piękny, moim zdaniem. Bardzo podoba mi się ta maść Palomino. Ten takie 6 na 10, taki tajemniczy trochę, ale bardzo ładny. 10 na 10 kocham. Ogólnie kocham. Po prostu kocham. Ten takie 5 na 10, niezbyt mój styl, jednak bardzo mi się podobają kopytka. Takie cappuccino piękne 9 na 10 i oczywiście 10 na 10.